Wybraniec, obrońca o niemal boskiej mocy, będący przez ponad 2,5 tysiąca lat pierwszą linią obrony Azeroth przed demonami płonącego Legionu. Dzięki niemu niezliczone pokolenia mieszkańców tego świata mogły spać spokojnie, nieświadomi tego, że gdzieś tam na drugim końcu wszechświata czyha spaczony tytan Sargeras i jego nieskończona armia wynaturzeń chaosu. Wszyscy zapewne znają ostatniego strażnika Tirisfal, Medivha, na którym kanonicznie kończy się strażnicza linia obrońców. No, powiedzmy kanonicznie z niewielkim znakiem zapytania, ale o tym powiemy sobie w pigułce o Medivhie, a już trochę powiedzieliśmy w głosie Azeroth o synu Medivha, czyli Medanie. Znamy więc ostatniego strażnika, zatem wypadałoby znać również tego pierwszego strażnika Tirisfal. I zaakcentujmy sobie ten tytuł, ponieważ w liczeniu jest on tutaj kluczowy. Istnieli bowiem przed nim i inni czempioni walczący z Legionem, ale ci byli określani jako Grot Włóczni, czyli Spearhead, i możecie o nim posłuchać więcej w pigułce poświęconej zakonowi Tirisfal. Byli oni, tak w skrócie, niedoskonałą i taką roboczą wersją strażnika, którego dopracowano, to znaczy rytuał jego tworzenia, około 70 lat po stworzeniu zakonu. Został nim jednak nieprzewidziany z początku elf z książęcego rodu, ale znajda półelf sierota Alodi. Zanim jednak poznacie głębiej jego historię, wyjaśnijmy pewną widoczną nieścisłość odnośnie do jego osoby. Dosłownie widoczną, bo dotyczącą jego wyglądu. Pierwszy raz poznajemy Alodiego w mandze jemu poświęconej, w której wygląda jak klasyczny przedstawiciel elfiego rodu, czyli widać, że elfie geny wzięły tutaj górę nad ludzkimi, bo Alodi ma wyraźnie szczuplejszą od ludzi budowę ciała, szpiczaste uszy, jasne włosy i charakterystyczne dla elfów pozbawione źrenic oczy. W samej grze natomiast, gdy objawia nam się jako duch w czasie ostatniej inwazji Płonącego Legionu, wygląda on jak stuprocentowy człowiek i to w dodatku z czarnymi włosami. Jak jednak mogliśmy się przekonać w przeszłości, Blizzard nie umie dobrze w kolory i potrafił nawet z Ronina zrobić blondyna. Także wiecie. Do miniaturki wybrałem złoty środek, czyli charakterystyczne cechy Warcraftowego Alodiego wraz z kolorem włosów i fryzurą, ale z wyraźnymi elfimi akcentami. Skoro już to wyjaśniliśmy, pora poznać bliżej pierwszego strażnika Tirisfal. Już od najmłodszych lat jego los nie był godny pozazdroszczenia. Alodi został porzucony przez rodziców i oddany do sierocińca w Dalaranie. Niestety nie znamy powodów takiej decyzji. Czy prowadzili oni zbyt niebezpieczne życie? Czy ich mieszany związek niczym w uniwersum Wiedźmina spotykał się z szykanami? Czy może małżeństwo miało kryzys i nie przetrwało z powodu znacznych różnic w długości życia partnerów? Możemy jedynie spekulować, gdyż poza tym, że Alodi pochodził z rodziny magików, nic więcej nie wiemy. A o magicznym rodowodzie rodziny świadczyła jedyna rzecz, jaką Alodi otrzymał od swych rodziców. Pozostawiony przez nich zaklęty magią lodu kostur Ebonchill, co oficjalnie tłumaczymy jako hebanowy dreszcz. Z tej też przyczyny Alodi już od pierwszych lat nauki był zafascynowany przede wszystkim magią lodu, trenując ze swym kosturem, a z czasem udoskonalając go i wzmacniając kolejnymi nałożonymi na niego zaklęciami. Zarówno lata młodości, jak i nauki nie były dla Alodiego łatwe. Jako podrzutek i mieszaniec musiał zawsze starać się przynajmniej dwa razy bardziej, żeby zwrócić na siebie uwagę i dorównać w ocenach innym, pochodzącym z lepszych domów uczniom. Jednak o dziwo, żadna gorycz czy poczucie krzywdy nie przysłoniły Alodiemu wzroku i nie zatruły jego serca. Wyrósł na sympatycznego i pełnego empatii oraz poczucia obowiązku młodzieńca. Znalazł sobie nawet sympatię, ludzką dziewczynę o imieniu Eidre, z którą planował związać się na resztę życia. To znaczy jej życia, on był półelfem, żył dłużej. Gdy drogę do Azeroth odnalazł potężny, upiorny władca Katra'nathir, władający plugawym mieczem Apokalipsą, Dalaran, miasto czarodziejów, znalazło się w niebezpieczeństwie. Demon wykorzystał moce swego oręża, by mącić w głowach mieszkańców grodu oraz poprzez zatrucie wody i żywności sprowadzić na nie straszne plagi i doprowadzając niemal do otwartego buntu ludności. Jego aktywność została szybko wykryta przez zakon Tirisfal, który zebrał się, aby przelać swe moce do ówczesnego grotu włóczni, wysokiego elfa z książęcego rodu, maga Aertina Jasnorękiego, czyli Brighthanda. W czasie walki Nathrezim wykorzystał największą ze słabych stron rytuału, a mianowicie zaatakował bezbronnych członków zakonu. Grot Włóczni, który zresztą od samego początku, pomimo wielkiego talentu magicznego, miał jednak większe zadatki na obrońcę niż wojownika, Zdołał ocalić swych towarzyszy przed atakiem, ale sam odniósł śmiertelne obrażenia. Ostatkiem sił jednak przekierował swe moce w stronę młodego czarodzieja, sieroty półelfa Alodiego, który przypadkowo znalazł się w rejonie walki, a ten ze zdumiewającą łatwością przejął czar i zwrócił go w stronę demona, zmuszając go do ucieczki. Okazało się, że Alodi posiadał w sobie wszystkie potrzebne cechy, jakich potrzebował nowy czempion. Zgodził się wziąć udział w rytuale, udoskonalając go razem z Merylem Winterstormem, który zrazu polubił młodzieńca za jego otwartość i podejście do świata, a dzięki ich wspólnej pracy udało się pozostawić Radę Tirisfal z boku w bezpiecznej odległości od walki. Dzięki otrzymanej potędze Alodi z łatwością pokonał Katra'nathira, wypędzając go na całe wieki z Azeroth. Nie pomogły mu plugawe czary ani potęga apokalipsy. Nic nie mogło równać się z czempionem Rady Tirisfal. Po walce Alodi zgodził się pozostać na stanowisku, ale odrzucił tytułowanie go Grotem Włóczni, nazywając samego siebie Strażnikiem Tirisfal, co według niego znacznie bardziej oddawało istotę tej funkcji. Wiedząc, jak wielkie ciąży na nim brzemię, zmuszony był też zerwać ze swą narzeczoną, poświęcając się bez reszty przyszłej obronie Azeroth. Przez kolejne lata Alodi z Merylem udoskonalali inkantację przekazywania mocy Tirisfalen, tworząc tak zwaną kuźnię strażnika, dzięki której czempion nie był już ograniczony połączeniem z resztą rady i otrzymywał trwałe wzmocnienie. Dzięki swym mocom Alodi wydłużył swój wiek, stojąc na straży świata przez równe 100 lat i wyszkalając w międzyczasie kolejne pokolenia wspaniałych magików, którzy zastąpili mu rodzinę, której tak naprawdę nigdy nie miał. Wraz z 100. rocznicą bycia strażnikiem Alodi złożył swój urząd, rozpoczynając długą tradycję wśród kolejnych czempionów, by wraz z osiągnięciem tego limitu przekazywać wartę kolejnej osobie. Pomimo późniejszej śmierci, zapewne z przyczyn naturalnych, Alodi nie złożył całkiem swych obowiązków. Jego dusza została związana z kuźnią strażnika i w czasie ostatniej inwazji Płonącego Legionu wsparła swego dawnego przyjaciela, nieumarłego maga Meryla i czempiona czarodziejów w ponownym przepędzeniu Katra'nathira i odtworzeniu Tirisgardy mającej stanąć do walki z demonami Sargerasa. Na koniec należy jeszcze wspomnieć o filmowym Alodim. Wspomniana wcześniej rozbieżność między mangowym a faktycznym wyglądem strażnika Może i jest problematyczna, ale to nic w porównaniu do tego, co zrobiło z nim filmowe uniwersum. Alodi został przedstawiony jako pradawny byt, a może artefakt? Trzymany w Dalaranie przez Kirin Tor wielki, lewitujący sześcian, który spełniał rolę strażnika jeszcze zanim powstał Urząd Strażnika Azeroth. Nie Tirisfal, a Azeroth, zgodnie z nazewnictwem filmowego uniwersum. Przez pokolenia pozostawał dla Kirin Toru zagadką. Dopiero w czasie pierwszej wojny sześcian otworzył się przed młodym uczniem Medivha Khadgarem, zapraszając go do swego wnętrza. W środku znajdował się prawdziwy Alodi, a raczej znajdowała, ponieważ Alodim była kobieta, która ostrzegła go przed spaczeniem strażnika. Czyli filmowym Alodim jest hybryda łącząca w sobie lore pierwszego niby strażnika Alodiego, kogoś, kto zapewne jest odpowiednikiem mamy Medivha Aegwynny oraz, a cholera wie, spaczonej mrokiem dupnej kostki Rubika. Mrokiem, bo bez kolorów. I tyle. Na koniec chciałbym przypomnieć, że zarówno głosu Azeroth, jak i Warcrafta w pigułce możecie posłuchać nie tylko na YouTubie, ale także na Spotify, podcastach Google'a, podcastach Apple'a i możliwe, że też na innych platformach podcastowych, ponieważ wciąż poszerzam swoje zasięgi. Jeśli zaś spodobał Wam się ten materiał, zachęcam do wysłuchania lub obejrzenia pozostałych, dania suba i obserwowania mojego kanału na YouTubie oraz mojej pradawnej kroniki na Facebooku, na której oprócz informacji o podcastach znajdziecie też sporo innych ciekawostek, jak polskie przekłady kanonicznych opowiadań, turnieje, przecieki i oczywiście historię naszego kochanego uniwersum. A jeśli chcielibyście wesprzeć mnie w moich projektach, możecie postawić mi symboliczną kawę na platformie Buy Coffee. Link znajdziecie w opisie filmu. A ja za wszelkie kawy i kawusie oraz super podziękowania na YouTubie, które naprawdę motywują mnie do dalszej pracy i dalszego tworzenia, z serca Wam dziękuję. Trzymajcie się zdrowo i do rychłego usłyszenia.